By the time you see me coming, I'll be going, and you'll be gone.
Normalni, normalni, normalni.
I make it look easy, but I'm still the champ.
Jeden. Normalni, normalni, normalni. Dobrze. Gra. Nasza miejscówka. Czy dwie drużyny z nami? No nie, nie spierdalajcie.
Wylądowali szybciej. Mają bro.
Jeden leży.
Mam Mozambika.
Okej, zbieram bronię.
Nie, pode mną jest. Przy tobie.
<laughs> Kurwa, to ty? Ktoś biegnie.
Tak, okej.
Rozbity. Do ciebie.
Mhm.
No i dziękuję. Jak się zmienia ten stance?
Na lince jadą. Na lince są już u nas. Tam.
Plecy, plecy, plecy. Nie. Ty, tu, plecy!
Ale jeszcze mamy od boku Rejtkę.
88. Ja pierdolę.
Rejtka nie ma nic. Spazowała. Oni są razem, jak nic.
Tam jest Watson, możemy ją pocisnąć, jest sama.
No to dawaj. Tak, ona jest razem z tą Rejtką.
Kurwa, zmień mi broń! Jebana gra, słaparu.
Nie zdążę. Leczę się.
Rób, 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 rób. Kto się atakuje, to ja biorę. Kurwa, małe beczki.
Jest już przy nas? Nie, oni uciekli.
Czekaj. Mam ulta.
Ta Watsonka była solo.
Tak? O.
No, wstawałeś się, czy nie?
Nie.
No, padła od razu. Dobra.
Zobaczymy, co tu się dzieje. Na dach będę celował.
Mhm. Na dachu ulta stawiam.
Maybe you'll get lucky.
O jebany dym. Na dół spadł. Nie, tu.
Leży.
Ty, ktoś tu jeszcze przyszedł.
Opening fire. One sec. Healing up.
Tam uciekają, ta rejtka. To jest inna drużyna cała.
Tutaj są. To są dwie drużyny, wiem.
Jedna uciekła, została tylko jedna.
Dobra, na samym dole, na samym dole, na samym dole. Dawaj. W środku. Dwie osoby w środku. Jedna obita mocno.
Tylko ja nie mam amunicji już, dobra jest. Idziemy stąd, bo tata przyszła. Kurwa!
Aha. Rejtka cię puszuje.
Nie.
Nie no! Chuj. 3 dni przeładowywał kurwa broń. Weszli w niebie. Rejtka zabita, został dwuosobowy team.
Bandit down.
Jedna osoba.
Kolejny team biegnie. Kolejny team.
Cracked shields on that bandit.
Wiej stary, wiej, wiej, niech oni się tam napierdalają, jakby...
Recharging shield. Reloading.
Gibi zultował, więc uciekaj. Dobra, jestem martwy, jak coś możesz mnie zabrać i zjada.
Yeah, I just took out a whole squad. Next ring's far. Need to hit the afterburners. Got the banner. Let's bring him home.
Oni akurat na Revenancie teraz weszli.
No.
Zabiłeś ich, czy nie?
Replicator on its way down.
Tak.
O stary, nice. Jak to zrobisz, to od razu tu przyleci ta ekipa, co się strzela obok.
No. O.
R301 here.
A wezmę. Tam ktoś był.
A jakbyśmy wrócili tam, gdzie te skrzynki leżały? O.
O masz, strzelają się. Ale to nie do nas, oni się tam z kimś strzelają.
No, z kimś, z kimś. I nie widzę nic.
We should cruise over there.
Biegną. Plecy, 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 plecy!
Jeden mocno obity.
O, 53.
Dawaj, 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 dawaj. Jeden silencowany.
Ten leży.
Na mnie, na mnie, na mnie!
3.
Kraknięty. Kraknięty bardzo mało ma.
Dobra, masz rzeczy po nich.
Whole squad crashed and burned.
Ten nic nie miał, ten nic nie miał, ten był odradzany.
Spoko, ten miał dużo.
Tamten nic nie miał. O, ale ciężko.
Wracamy tu.
No, no. <laughs> Kurwa, plec. Za chuja bym nie powiedział, że to plecy były.
Ale że w sensie, że nie. Ja w ogóle ich ledwo słyszałem, wyobraź sobie. Ja ich słyszałem jak...
No ja... O.
To jest solówka.
Recharging shield. One sec.
Silencowany. Jak chcesz to puszcząć, to dawaj teraz.
No to teraz.
Już jest tam. Solo.
Fox 3, firing.
32.
Dobra, tak będziemy go gonić.
Nie, bo on już na O ja pierdolę.
No się nas rozjebie.
Uciekł.
No.
Recharging shield.
I ktoś inny go goni. Kurwa. Druga drużyna, ora, ora.
Wycofał się.
Kurwa, zaraz leczenia nie będę miał. Tam.
Padlock the bandit.
Kurwa, przed chwilą znikła i znowu ma? Co kurwa cheaty jebane.
Są tu, są tu, są tu.
Tutaj na dole.
Lifeline kraknięta.
Tak, tylko że dół.
Dobra, nie, nie, wycofajmy się, wycofajmy się, to jest...
No, tam jest inna drużyna. No ja nie mam leczenia tyle,
Za bardzo odsłonięci jesteśmy.
żeby się z nimi walić. Trzeba kogoś zabić i ojebać go. <laughs>
Pilnuję plecy.
Daj mi tą klatę.
Z prawej. Tu, zobacz, siedzi.
No to dawaj sam.
Clear.
Na ulcie? Nie, dwójka, dwójka jest, dwójka jest, stary, tam jest dwójka.
Dwójka, dobra. No jeden dostał obrażenia. To jest ta rejtka.
Kraknięta prawie.
Nie wiem, czy ją gonić.
Jedź, jedź na ulcie. Najwyżej będziemy już przemieszczeni.
No to inna drużyna jest.
No na samą górę wlazła.
Nie, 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 tu jest, tu jest. Ona dalej poleciała.
Bogey right here.
To tu jest jeszcze jedna drużyna w takim razie.
No i ktoś inny ją wali i ja z nią sam zostałem.
Dobra, jestem z tobą, jestem z tobą. Aha.
Ona wraca. No to jest inna drużyna, ty wszedłeś.
Tak, ale inna drużyna, tak, jak mówiłeś. No. Puszuje cię ta wejska jedna, innej drużyny. Dobra, jestem w bezpiecznym miejscu.
Położyłem jedną. No to jest szansa.
Zaraz ją tam podniesie, bo ona tam jest lifeline. Ona ją podniesie.
What is with you? Forget to load your microbot program?
Masz, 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 masz.
Let's Phoenix kit here.
Ja pierdolę, co za mecz.
Mecz pojebany na maksa. Musimy już i tak do strefy iść, bo zobacz, gdzie jest strefa i gdzie my jesteśmy. Masz ulta?
No, mam ulta, mam ulta.
Zajebiście. No to go.
5 is for burn. Main engine burn.
Ja mam w głowie strzały powbijane.
Nie wiem, tam, nie.
Mhm. U góry. Nie, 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 leci. Tam, dokładnie tam, gdzie lecisz.
132 i się już nie wychyli.
Ja idę do strefy, idę do strefy.
Ja też, ja też. No 132, to już się nie wychyli. <laughs> No i trzeba tu siedzieć.
Cztery teamy, cztery teamy. Została mi jedna duża bateria i jedna mała bateria.
Bo no mogę dać ci parę małych, bo mam 6 małych.
Nie, spoko, ja się rozglądam, wiesz? Jakby, bo tutaj jest.
No ale no, <laughs> no jedna walka i na rozleczenie będzie. No, masz.
No tu jesteśmy w strefie, ale oni się teraz zaczęli łupać. Tu są, są tu. Góry. Góry jest typ.
Kurwa! Ale nie myślałem.
Mówię, że jest typ u góry.
No u góry, na dachu myślałem.
A.
A nie w budynku.
Nie teraz, kurwa, mi przeładowujesz broń.
Gibi się tu leczy.
Ale Gibi jest na czerwonym kewie.
No. Już teraz tak.
Mayday! I'm grounded.
Już. Prawo. Dobra, strzelają ich, strzelają ich.
A ty idziesz poza strefę.
No
Znaczy, nie będziesz w strefie.
nie mam innego tak wyboru zbytnio. Idę tu.
Let's check this quadrant. Bogey over there.
Jest tu. Możesz mnie podnieść. Jest to okienko małe.
Ale nie zdążę w tej strefie.
No nie, nie jest strefa. Będę na skraju, jestem pod oponą.
Nie mam czym się leczyć, tak by the way.
Ja mam jeszcze.
Hold up.
Ale jak się doleczę, to będzie koniec leczenia. Więc trzeba poczekać. A nie, to już ostatnie drużyny.
Położyli jednego. Są w bańce.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ostatnia szansa.
Rejwka obita.
Rozbita.
Leży rejwka.
Dawaj, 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 dawaj. Kurwa, tamta się leczy.
Jest!
Jest! <laughs>
Nie wierzę!
To mecz dobry, co? <laughs>
O wow!
You are the Apex Champions.
Ja jeszcze, stary, zdążyłem swapa zrobić na tym, z tego Gibiego, którego powalili.
Ja mówię, skąd ty masz właśnie całe życie, nie?
Dlatego... No właśnie, bo ja swapa zrobiłem, o to chodziło, bo ty powiedziałeś push, a ja tam, wiesz, szybko swapa, żeby tylko, wiesz, nie mieć, bo ja byłem, nie miałem życia w ogóle.
Nagle. Ja w ogóle tej lifeline nie mogłem trafić na sam koniec.
Co?
Nic, nie mówię, what the fuck, nie patrzę, ty masz tam kapkę życia, my zginiemy zaraz, nie? Ja się cofam, a tu nagle na pełnym kewie, tu, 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 tu jej nie ma. <laughs>
Co za mecz? O wow.
No, mecz. Mega. Zobacz, revive'y, respawny.
<laughs>
<laughs> Masakra, nie?
Nie no, to już, to jest ten mecz, który nam wystarczy, tak?
To ostatni.
<laughs> Dokładnie, nawet nie ma co.
Ostatni.
O, żeż.